Dzień dobry, kochani, z tej strony Mariola Walters. Dzisiaj chciałam Państwu tutaj pokazać osobę, która pracuje, z którą wielu naszych klientów rozmawia, a nie, nie zawsze ma możliwość spotkać się z Kingą osobiście, dlatego że większość usług robimy online. Kinga jest dzisiaj w biurze, więc tutaj zrobię Wam taki malutki, malutki tour po naszym biurze i będziecie Państwo mogli spotkać Kingę. Zaraz tutaj przejdę. Przejdę, zobaczymy. Kiniu, pokaż się.
Witam serdecznie wszystkich.
To jest nasza kochana Kinia, kochani. Ja ją jeszcze, ja ją jeszcze, jeszcze pokażę. Także przerzucimy. Nie ma możliwości jakby przełączenia, ale tutaj jest, kochani, Kinia w akcji przy swoim biurku. Zapraszamy, zapraszamy serdecznie do naszego biura na konsultacje. Jeśli Państwo są zainteresowani pomocą przy zasiłkach P I P, Limited, Boże, co ja mówię, <laughs> zasiłkach, zasiłkach P I P oraz innych benefitach na zasadzie no win, no fee. Również, również pomagamy w, w innych sprawach, jakieś pisanie listów, three-way call z naszym tłumaczem na linii. Głównie to jest właśnie, właśnie nasza wspaniała Kinia. Także tutaj, jeśli chodzi o wykonywanie telefonów do różnych instytucji, Kinga świetnie wykonuje tą pracę i tak jak ona się dogada z tymi urzędnikami, <laughs> którzy nie zawsze, nie zawsze są przychylni, po prostu Kinia ma takie, taką moc przebicia, więc jeśli ktoś chce skorzystać z tego typu usługi, to zapraszam serdecznie do naszego biura. Biuro znajduje się w Walii, to jest około pół godziny samochodem od Cardiff, to jest malutka miejscowość Abertillery. Adres do biura to jest czternaście Commercial Street Arcade, Abertillery, kod pocztowy to jest N P trzynaście jeden D H. Natomiast na wizytę w biurze, jeśli ktoś mieszka niedaleko i chciałby podjechać do biura, to prosimy wcześniej telefonicznie skontaktować się z nami, dlatego że biuro nie jest aż tak wielkie, nie mamy jakiejś poczekalni, a wiadomo, jeśli omawiamy jakieś sprawy, powiedzmy potrzebujemy jakiś national insurance i tak dalej od klienta, no ze względu na ochronę danych osobowych staramy się, aby nikt inny w tym czasie nie był w biurze, więc nie ma możliwości, aby po prostu przyjść do naszego biura i poprosić o wykonanie usługi. Tutaj prosimy o wcześniejsze umówienie się na, na wizytę czy konsultację.
Mm, Również wykonujemy usługi zdalnie, mm, online, więc y, tutaj nie, odległość nie jest żadnym problemem. Nawet jeśli ktoś mieszka w Szkocji czy w Irlandii, y, też jesteśmy w stanie pomóc, dlatego że obsługujemy całe wyspy y, brytyjskie. Mamy naprawdę wielu, wielu klientów w Szkocji, w Irlandii, w Anglii, Walii. Mm, Także tutaj, jeśli chodzi o odległość, to dla nas to nie jest żadna przeszkoda. Jesteśmy w stanie pomóc y, każdemu. Y, Dziękuję Państwu serdecznie i do usłyszenia.